Cześć, witam Was serdecznie w tym tygodniu wielkich wyprzedaży. To jest ten magiczny czas, w którym szalejemy i kupujemy prezenty świąteczne. Na przykład sobie też możemy kupić prezent świąteczny. No i właśnie tak na wstępie chcę Wam opowiedzieć o tych okazjach i wyprzedażach, bo w Sephorze również okazje świetne znajdziecie. Aż dwieście hitów minus trzydzieści procent. Ta promocja będzie trwać aż do siódmego grudnia. Natomiast od dzisiaj, od dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego listopada minus dwadzieścia procent na wszystko, bez wyjątków. Więc jak już zrobicie zakupy w sklepie internetowym za kwotę powyżej czterdziestu dziewięciu złotych, to jeszcze i przesyłkę macie gratis. I zanim tam pobiegniecie zrobić zakupy, to zachęcam Was do zostania tutaj i obejrzenia tego filmu, bo stworzymy sobie makijaż. Mam tutaj świetne kosmetyki, mam też nowości, które będę testować razem z Wami. No i wtedy możecie zdecydować, czy Wam się coś podoba, czy nie i zrobić świadome zakupy. Więc zapraszam Was do oglądania dalej. Makijaż rozpoczynamy oczywiście od podkładu. Jest to podkład Fenty Beauty Pro Filt'r sto dwadzieścia odcień, tak, jestem bladzioszkiem. Jest to podkład kryjący, ale też nawilżający i moja bardzo odwodniona skóra już ten podkład dobrze zna. Ale Wy sami zobaczycie teraz na mojej skórze, jak on się prezentuje. No, krycie ma po prostu świetne. Uważajcie przy linii włosów. Taki mój trik dla Was. Jeżeli macie za dużo podkładu przy linii włosów, a nie macie żadnych niedoskonałości w tym miejscu, które trzeba zakryć, to wtedy odwracamy gąbeczkę na czystą stronę, tam gdzie podkładu nie ma, i wtłaczamy ten nadmiar lub go delikatnie zdejmujemy. No i też pod okiem, tam też nie powinno być podkładu, bo tam jest miejsce na korektor. A jaki korektor? Bardzo dobry korektor. Bestsellerowy wręcz korektor od Tarte Shape Tape. Jest to korektor, na którym pracują wizażyści. Uwielbiamy go za, uwielbiamy, bo ja też na nim pracuję, za formułę, za to, że nie obciąża skóry pod okiem, ma piękne krycie i naprawdę bardzo ładnie wygląda na skórze. Ja mam ten w odcieniu dwanaście N, no i nakładam go w okolicy pod oczami.
You by my side, looking so beautiful.
Zobaczcie to krycie. Korektor nakładam również na powiekę górną. To będzie moja baza pod cienie. Niedoskonałości zakryte, koloryt skóry wyrównany, to teraz najlepiej to wszystko utrwalić, wręcz zapiec. Pomoże mi w tym puder Huda Beauty Easy Bake w odcieniu Banana Bread.
It's hard for me to tell you how I feel. I'm afraid to show you Underneath, 'cause I don't wanna let you down.
Cera idealna, ale dalej jakaś taka blada. No, to od razu lepiej. Teraz czas na błysk. Na bardzo, bardzo, bardzo dużo błysku. Rozświetlacz Fenty Beauty Diamond Bomb. Zobaczcie, to piękne opakowanie diamentowe, a wnętrze świeci się jeszcze bardziej. Sprawdźmy to.
Let you down.
Uhuhuhu. Czas na makijaż oczu i muszę się przyznać, że miałam dylemat. Miałam zagwozdkę, którą paletę wybrać, Tarte czy Huda Beauty. Trudny wybór, podobna kolorystyka, ale jednak tutaj mamy więcej błysku, a ja dzisiaj potrzebuję tego błysku po prostu. Więc zaczynamy makijaż nową paletą Huda Beauty. Paleta prezentuje się w ten sposób, taka piękna kolorystyka. Neutralne odcienie, zgaszone róże i dużo błysku. No i na który cień się teraz zdecydować? Oto jest pytanie. Może tutaj ten. Piękny. To będzie taki odcień przejściowy w tym makijażu. Moją bazą jest korektor Tarte Shape Tape. Nakładam ten odcień w załamaniu powieki i bardzo dokładnie blenduję. Ten sam cień nakładam również na dolną powiekę od kącika zewnętrznego do środka powieki, tak pod tęczówkę, i blenduję go nieco w dół, żeby powiększyć spojrzenie, powiększyć oko. Tutaj przód też należy wyblendować. Tam będzie jeszcze miejsce na kolejne cienie, ale najważniejsze jest to, aby w makijażu nie było żadnych takich widocznych krawędzi, granic. To wszystko powinno być ładnie rozblendowane, porozcierane. Patrząc na te kolory, naszła mnie teraz ochota na taki smoky eye z błyskiem, więc ten kolor przepiękny mat, bardzo głęboki i super mocno napigmentowany. Nakładam od zewnętrznego kącika przy linii rzęs, kierując się do góry, żeby tak ładnie tutaj przejść na ten pierwszy cień. No i prawie że do wewnętrznego kącika. Tutaj zostawiam troszkę taką jeszcze rozblendowaną przestrzeń jasną, bo tam będzie miejsce na ten najjaśniejszy błysk. Ale tak, no, ten kolor powinien być na większości powieki zdecydowanie. I sprawdźmy. Jaki piękny. Jaki piękny jest ten kolor. Dużo. Ja go potrzebuję dużo. O.
Cóż za kolor. Ten sam odcień nakładam również na dolną powiekę przy rzęsach. Przyciemniam przede wszystkim zewnętrzny kącik. No i co tutaj się zadziało, proszę Państwa. Jestem pod wielkim wrażeniem tego odcienia. Jest po prostu przepiękny. No, jestem zauroczona po prostu intensywnością tych cieni. Zdecydowanie hit sylwestrowy. Muszę użyć więcej po prostu odcieni. Juicy. Ten tutaj w rogu. Na dolną powiekę, żeby przygotować sobie jeszcze bazę pod błysk. Kącik wewnętrzny. Blenduję go na ten najciemniejszy kolor. Ten juicy odcień jest naprawdę juicy. Bardzo intensywny. Zacznijmy już ten błysk nakładać. Provocative. Palcem, tak, palcem, właśnie palcem. Na środek powieki. To jest kolor błysku, bardzo taki satynowy, idealnie dopasowany do tego odcienia, słuchajcie. Spójrzcie, teraz powieka wygląda na taką bardziej mokrą, a tutaj damy bardzo, bardzo dużo błysku. Jeszcze pewnie jakieś dwa odcienie. Kolejny błysk, znowu nakładany palcem. Flower Power. Wewnętrzny kącik. O, jak on się błyszczy. Brakuje mi już tutaj tylko błysku w kąciku wewnętrznym na dolnej powiece. To złoto kusi tak bardzo, że muszę je nałożyć.
Yeah, I got high when I'm
I wracam jeszcze do tego odrobinkę. Sam wewnętrzny kącik, trochę na górnej i na dolnej powiece. Rozświetlam wewnętrzny kącik maksymalnie jak się da. Pozostała już tylko kropka nad i, czyli rzęsy, więc za moment do Was z nimi wrócę i podsumujemy sobie cały makijaż. Zdecydowałam się nie przyklejać sztucznych rzęs, bo po samym już wytuszowaniu stwierdziłam, że makijaż oczu tak bardzo przyciąga uwagę. Jest taki bardzo jesienno-zimowy, romantyczny, ale z pazurem. No i nawet bardzo świąteczny przez ilość błysku, który się znajduje na twarzy. Czuję się w tym makijażu bardzo dobrze. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie znać w komentarzach poniżej, który element makijażu podoba Wam się najbardziej lub który kosmetyk Wam się spodobał najbardziej. Cóż mogę jeszcze dodać? Uważam, że na taką paletę jako prezent świąteczny zasługują wszyscy, szczególnie ci niegrzeczni. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeszcze raz Wam tylko przypomnę, że w opisie pod spodem znajdziecie wszystkie informacje dotyczące właśnie oferty tej specjalnej, zniżkowej, promocyjnej na Black Week.
Wszystko jest na dole. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.
'Cause I don't wanna let you down. Let you down, let you down, let you down, down, down. Let you down, let you down, let you down, down, down. Let you down, let you down, let you down, down, down. I don't wanna let you down. Mm-hmm.